Choć katolicy stanowią zaledwie trzy procent ogromnej populacji Azji, która wynosi cztery i pół miliarda osób, to wierni z Azji i Pacyfiku stanowią około jedenaście procent całej wspólnoty katolików na świecie. To w Azji znajduje się kraj o trzeciej co do wielkości liczbie katolików – Filipiny, gdzie żyje ponad dziewięćdziesiąt trzy miliony wiernych, co stanowi niemal osiemdziesiąt procent wszystkich katolików Azji Południowo-Wschodniej. W zbliżającym się konklawe udział weźmie dwudziestu czterech kardynałów elektorów z Azji i Oceanii, pochodzących z osiemnastu państw. Są to Australia, Timor Wschodni, Hongkong, Indie, Indonezja, Japonia, Malezja, Mongolia, Myanmar, Nowa Zelandia, Pakistan, Papua Nowa Gwinea, Filipiny, Singapur, Korea Południowa, Sri Lanka, Tajlandia i Tonga. Papież Franciszek odwiedził jedenaście spośród tych krajów i mianował dwudziestu jeden z dwudziestu czterech kardynałów elektorów z tego regionu świata. Franciszek, znany jako papież pierwszych razów, po raz pierwszy w historii mianował kardynałów w krajach, które nigdy wcześniej nie miały przedstawiciela w kolegium. Te nowe kraje kardynalaty to Timor Wschodni, Mongolia, Myanmar, Malezja, Tonga i Singapur. Najwięcej kardynałów mają natomiast Indie, Filipiny i Japonia. Najliczniejszą delegację kardynałów liczą Indie, czterech kardynałów. George Jacob Kovakat, pięćdziesiąt jeden lat, prefekt dykasterii do spraw dialogu międzyreligijnego, jeden z najmłodszych członków kolegium kardynalskiego. Anthony Poola, sześćdziesiąt trzy lata, arcybiskup Hyderabadu, pierwszy kardynał z kasty Dalitów. Baselios Cleemis Thottunkal, sześćdziesiąt pięć lat, arcybiskup większy Trivandrum kościoła Syro-Malankarskiego. Felipe Neri Ferraro, siedemdziesiąt dwa lata, arcybiskup Goa i Damanu. Filipiny reprezentuje trzech kardynałów. Pablo Virgilio David, sześćdziesiąt sześć lat, biskup Caloocan. Jose Fuerte Advincula, siedemdziesiąt trzy lata, arcybiskup Manili. Luis Antonio Tagle, sześćdziesiąt siedem lat, proprefekt dykasterii do spraw ewangelizacji, jeden z najbardziej rozpoznawalnych kardynałów na świecie. Japonia, Tarcisius Isao Kikuchi, sześćdziesiąt sześć lat, arcybiskup Tokio. Thomas Aquino Manio Maeda, arcybiskup Osaka Takamatsu. Azja Południowo-Wschodnia i dalsze kraje regionu. Virgilio do Carmo da Silva, pięćdziesiąt siedem lat, arcybiskup Dili, Timor Wschodni. Charles Maung Bo, siedemdziesiąt sześć lat, arcybiskup Rangunu, Myanmar. Były przewodniczący Federacji Konferencji Episkopatów Azji.
William Goh Seng Chye, sześćdziesiąt siedem lat, arcybiskup Singapuru, pierwszy kardynał tego kraju. Sebastian Francis, siedemdziesiąt trzy lata, biskup Penang, Malezja, pierwszy kardynał z Malezji. Ignatius Suharyo Hardjo Atmojo, siedemdziesiąt cztery lata, arcybiskup Dżakarty, Indonezja. Francis Xavier Kriengsak, Kovid Hawanii, siedemdziesiąt pięć lat, arcybiskup Bangkoku, Tajlandii. Hongkong, Sri Lanka, Pakistan. Stephen Chow Su-yan, sześćdziesięciopięcioletni jezuita, biskup Hongkongu. Albert Malcolm Ranjith, siedemdziesiąt siedem lat, arcybiskup Colombo, Sri Lanka, mówi w dziesięciu językach. Joseph Coutts, siedemdziesiąt dziewięć lat, emerytowany arcybiskup Karachi, Pakistan, Korea, Mongolia. Lazzaro Yu Huang-sik, siedemdziesiąt trzy lata, Korea Południowa, prefekt dykasterii do spraw duchowieństwa. Giorgio Marengo, pięćdziesiąt lat, włoski misjonarz, prefekt apostolski Ulan Bator, Mongolia. Oceania. Soane Patita Paini Mafi, sześćdziesiąt trzy lata, biskup Tonga, wykształcony w U S A. John Ribat, sześćdziesiąt osiem lat, Papua Nowa Gwinea, arcybiskup Port Moresby, działacz na rzecz klimatu. John Atcherley Dew, siedemdziesiąt sześć lat, emerytowany arcybiskup Wellington, Nowa Zelandia. Mykoła Byczok, czterdzieści pięć lat, najmłodszy kardynał, biskup Ukraińców w Melbourne, Australia. W konklawe zabraknie jednego z najbardziej wpływowych kardynałów, George'a Pella, zmarłego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, byłego prefekta sekretariatu do spraw gospodarki. Choć wzbudzał kontrowersje, pozostał jednym z głównych głosów reformy finansów Stolicy Apostolskiej. Kardynałowie Azji i Pacyfiku są głosem Kościoła mniejszości, który codziennie zmaga się z prześladowaniami, relatywizmem, sekularyzacją i nietolerancją. Ich obecność pokazuje, że Kościół jest rzeczywiście powszechny i że nawet najmniejsze wspólnoty mają swój głos przy wyborze nowego papieża.